Jakoś się, słuchaj, z-, słuchajcie, zapakowałam. Tu i tu. Więc let's go. Jedziemy. No, wszystko mamy. Tu mam jeszcze chusteczki, muszę wyrzucić, bo sobie sprzątałam trochę wczoraj. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Dzień dobry, dzień dobry. I witam Was oko w oko. Powiem Wam, że wróciłam. <laughs> Wróciłam <clears throat> do domu. Dałam prezenty. Później będą mieli Wigilię, to tam sobie pani tam im przekaże, dzieciom. Panie dostały też już, życzenia złożyłam. I tyle. Bo oni mają Wigilię na trzeciej klasie, na, na trzeciej lekcji, potem mają jasełka, konkurs kolęd, to wiecie, ja jakbym pojechała, to ja bym tam siedziała dwie czy trzy godziny, w, w ogóle bez sensu. Dlatego stwierdziłam, że e, po prostu <clears throat> dam rano i tyle. Nie jadę potem. Potem tylko pojadę, Laurę odbiorę, Amelka oczywiście w domu. E, śpi <laughs> jeszcze, bo to jeszcze rano po ósmej jest. Ja chyba będę chora, słuchajcie. Ja ledwo mówię, gardło mnie, nawet mnie nie boli, ani jak się przełykam czy coś, tylko mnie gryzie tak. Gryzie mnie gardło. Wczoraj wieczorem to głos straciłam. Ja miałam wczoraj taką chrypę, że ja wieczorem nie mogłam powiedzieć słowa. I jest mi to po prostu nie na rękę, bo ja mam na jutro plany. Na jutro mam plany. Ja się nie chcę rozłożyć. Idę robić sobie śniadanie. Wypiję sobie zaraz z Fervexa i wezmę sobie <coughs> jakieś leki. <coughs> I zobaczymy. Po lekcjach Laurę odbieram. Później po południu zawożę ją i Amelkę do mamy mojej. Jadą na nocowanko. Na nocowanko jadą dzisiaj. O, i jutro wieczorem jedziemy. Zabieramy wszystkich i moją mamę i jedziemy do Warszawy. Jedziemy do Warszawy właśnie na jarmark bożonarodzeniowy popatrzeć, na światełka, na dekoracje i tak dalej, i tak dalej, więc mamy plany. Ja nie mogę się rozchorować. A póki co to idę na śniadanie, leki i chyba idę w smalec robić. No. Tam będzie musiał Paweł w kuchni zaraz rozpalić, yy, bo to chcę na dworzu zrobić w tej kuchni kaflowej. Nie w domu, bo w domu to będę miała smród, tłuste, wszystko będzie od tego smalcu. A tam chłopa postawię, niech se tam siedzi, miesza i pilnuje. No, więc tak, do później. I wszystkie psy siedzą pod bramą. Wszystkie. Strach wejść, one mają takie łapy brudne. Ktoś mi z was wczoraj napisał, czy ja mam dalej te psy, bo ja ich w ogóle nie pokazuję.
Mam psy. Dlaczego miałabym ich nie mieć? Oczywiście, że mam. A nie pokazuję, no co będę we wszystkich vlogach pokazywać? No nie? E, mam psy. Dzieci nie pokazuję, dzieci też mam. <laughs> A nie pokazuję. Wszyscy mają się bardzo dobrze. O, ostatnio tam chyba pokazywałam misie, nie wiem w sumie. Idę, bo ledwo, ledwo żyję, powiem wam. Pokażcie się. No, misiek, u, wszyscy są. Proszę bardzo. Mówią, że was nie ma, że was oddałam. No, misia dzisiaj zostajesz pod moją opieką. Twoja panci wyjeżdża. Nawet Bruno też jest. Bruno też jest. A dlaczego by miał nie być? Wszyscy są. Wszyscy są. Wszyscy. Nie skacz na mnie, bo masz łapy brudne. O, masakra. Idę. Proszę bardzo. Laura zapakowana na nocowankę u babci. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery torby, misiek. Tutaj mam grzyby suszone dla babci. Na kapustę będzie robić. A Amelka tam z przodu ma tylko jeden, jedną torbę, a to wszystko jest Laury. Koce, poduszki, miśki, tak? Co tam jeszcze masz? A tam, a no tak, tam jest jedzenie, czyli chipsy. <laughs> Grzeszki muszą być takie święto, nie? Co tam jeszcze jest? Kupiłyśmy tam jakieś kabanosy, kupiłyśmy jakieś tam pierniki, lukry do robienia, będą sobie robić, cudawianki. A tu są zabawki, jakieś tam koce, a i tam, a i tam. Więc my, słuchajcie, już jedziemy. Zawieziemy dziewczyny. Potem jadę do mojej koleżanki, do mojej psiapsi, bo u niej zamówiłam gęsi kaczkę na święta, bo ona hoduje ma, więc pojadę do niej i sobie od niej odbiorę żywca, tak jak wam mówiłam, żywe. A potem z Pawłem, co sobie już z tym poradzimy przed świętami. Ze dwa, trzy dni u nas, no dzisiaj jest piątek, to ze dwa, no kiedy to ogarniemy? Może, no to mi się wydaje, że we wtorek to ogarniemy. Na rosół, trochę tam mięso upieka, zobaczymy. Przywieziemy to i, i tyle. I dzisiaj mamy wieczór damsko-męski, bez dzieci, bez nikogo, więc o dziewiętnastej i słuchajcie, idę spać. Winko, poduszka i spać. O, jak to się mówi. Jak to yy, yy, po czterdziestce. <laughs> Do później. Nie wiem, czy się dzisiaj z wami połączę jeszcze, czy dopiero jutro, bo yy, choinkę mamie, mamie musimy kupić taką żywą, bo ona mówi nie ma, to Laura mówi, może kupimy choineczkę i tyle. Ja już, słuchajcie, dzieciaki są już u mojej mamy. Byłam na Orlenie, bo mam, miałam paczkę. Teraz jadę jeszcze do paczkomatu, bo mam trzy paczki do odebrania. Jedną dla koleżanki, to też jej od razu zawiozę. I jadę do niej po te indyki i tak dalej.
Indyki. Jakie indyki? Kaczki i gęsi. Boże. Ja już jestem, powiem wam, dzisiaj wykończona. Dziewczyny odstawione, choinka kupiona. Powiem wam, że ceny choinek masakra. E, kupiłam na takim, wiecie, stoisku z choinkami w doniczce z korzeniami. Będzie można potem sobie wsadzić ją z powrotem w ziemię i będzie sobie później na podwórku rosła. Dobra, jadę dalej, słuchajcie, ale już mnie gardło boli, ledwo mówię.
I dzień kolejny, dzień doberek. Chłopa wysłałam do sklepu. Eee, no, dziewczyny są u, właśnie u mojej mamy, ale tam szalały wczoraj. Jeszcze śpią. Jeszcze jest wcześnie, dziewiąta dwadzieścia. Podobno jeszcze śpią. Eee, I co? Eee, mnie tak rozłożyło, że słuchajcie, teraz to jeszcze w miarę, ale w nocy to ja się tak dzisiaj pociłam. Strasznie. E, wszystkie w ogóle kości mnie bolą, kręgosłup mnie boli, spać w ogóle nie mogłam. Tak było jakoś ciepło w domu, nie mogłam spać, bo to się człowiek grzał, pocił. O Boże, powiem wam, że masakra. Ja mam tyle roboty, a mi się tak nie chce, że sobie nawet nie zdajecie sprawy. Więc ten vlog oczywiście jest łączony. Mieliśmy dzisiaj jechać na Warszawę, ale ta pogoda taka... Ja nie wiem, czy to nie będzie padać. Zobaczymy. Daję kotu y, leki. Mam w takich tore-, torebeczkach tutaj wszystko opisane. Tabletki. Zaraz mu dam, słuchajcie. I tyle. I biorę się za gotowanie. Mieliśmy smalec robić wczoraj. Y, nie zrobiliśmy. Robię go dzisiaj. Y, zaraz garnek przyniosę, umyję, bo Paweł tam rozpalił na tej kuchni kaflowej na dworzu. I tam będziemy robić, bo to trzeba, wiecie, być w domu, mieszać, to pilnować tego cały czas. A w domu nie chcę tego robić, bo zaraz będę miała tu pełno tłuszczu wszystkiego, ochlapane. Wiecie, jak to jest. No to, to nie jest do domu robota, więc ja się cieszę, że mam tą kuchnię kaflową na dworzu i tam możemy takie sobie rzeczy robić. Dzisiaj sobie namarynuję też mięsa. Naszykuję, żeby wszystko było gotowe. Może pod te kiełbasy sobie też dzisiaj naszykuję. Resztę pomrożę. Może zacznę, nie, no, jutro będę chyba upiekła. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Jezu, katar mam taki, że nie wiem. E, propos tego dziadka. Ja dla niego mówię dziadek do orzechów. Ja wiem, że chyba się jakoś inaczej na nich mówi. Nie wiem. Ja mówię dziadek do orzechów na niego. E, on miał takie tutaj te kwadraciki i tutaj było cyferki. I mówię, fajnie taki będę miała, że codziennie będę na vloga przekręcała. Jeden pierwszy vlog, drugi vlog, trzeci vlog, nie? Przez cały miesiąc. I, i takie coś i takie coś ten, co kupiłam to w Biedronce i powiem wam, że te kostki to nie miały wszystkich cyfer. Cyfr. Cyfer. Zaraz ktoś mi poprawi.
E, było jeden, dwa, trzy, potem cztery nie było, chyba siedem nie było, bo to były dwie. Patrzyłam, czy nie powinna być jeszcze jedna, trzecia, ale nie, bo się trzecia by nie zmieściła. Albo ktoś podmienił to, albo co, ale wiecie, to było oryginalnie w pudełku za, zapakowane. No i nie było wszystkich, że po prostu nie można było, wiecie, później nie byłoby dwadzieścia, tam chyba cztery by nie było, czternaście by nie było, bo nie było czwórki i takie tam, nie? Więc wiecie, jedna wielka lipa, ale sobie stoi chociażby tutaj jako dekoracja. Te blaty, te stoły, które kupiłam, co tam się dzieje? O, ktoś przyjechał, kończę. E, dobra, bo tam ktoś przyjechał i Paweł, no, ktoś, no znajomy, już Paweł jest. W każdym bądź razie te takie, co wam pokazywałam, te takie stoliki, co kupiłam, takie barowe duże, to sobie postawiłam tutaj w rzędzie, pod ścianą całą i mam tutaj sprzęty poustawiane i mam, wiecie, super, mogę sobie operować, gotować i tak dalej. Tamten stoliczek, co w taki stał wcześniej, nie wiem, czy ja w sumie pokazywałam, to go wyniosłam <clears throat> do innego miejsca, bo był trochę za niski, było mi źle. Tutaj, wiecie, przy tym Lidlomixie sobie operować. Było mi niewygodnie, teraz mam wyżej, super. A tu mam tą swoją wyspę, z której jestem bardzo zadowolona. I mogę się teraz tutaj, słuchajcie, nieźle rządzić, nie? No, dobra, lecę. Tędy chodź, tu, tu, tu. Tu. Jakie, zobacz, jakie fajne te. O, on tam stoi, dlatego tak się buja. Tu lepiej widać stąd. Będziemy jechać. W pompce będziemy jechać. Pompką, nie? Taką dużą choince. Na co mi przyszło? Nie jest tak źle. Gorzej będzie, jak do góry nas podniosą. O, ciekawe, gdzie jest babcia. Czy nas zobaczą? A na tamto nikt nie chce ze mną iść, no. Ale fajnie.
Jezus, nie patrzy się w dół.
Nie, no spokojnie, nie jest tak wysoko. Patrz, jak super. I w dół.
Lęk wysokości.
Jupi! E, spoko, bałam się trochę.
Jejku, ty jakie są fajne, patrz. Arbuzowe.
To są gumy.
No, ar- gumy arbuzowe. O, kostki.
O, chodź. Chodź. Co?
Ryba.
No. O Boże.
O, ja idę se z
Grinch.